Jest dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i dojeżdżam właśnie do skrzyżowania ulicy Bohaterów Monte Cassino z ulicą Świętego Rocha. Puścimy autobus. A co tam? On i tak pewnie pojedzie na przystanek. A może nie. Kilka dni temu bardzo zmieniła się tutaj, <laughs> może nie organizacja ruchu, w każdym razie zdemontowano sygnalizację świetlną właśnie na tym skrzyżowaniu. Dawno tutaj nie nagrywałem. Po prawej stronie mamy już no, prawie gotową, całkiem nową jezdnię. Generalnie trasa przejazdu jest bez zmian, taka jak była od dawna. Jest rondo. No dobra, rowerzysta, puścimy cię. I już jesteśmy na ulicy Wyszyńskiego. Tyle tylko, że jeszcze trochę tych nierówności musimy pokonać. Co ten kombinuje? Nie wiem. Gdzie on chce jechać? Chce chyba zawrócić, pewnie z Maka wyjechał. No i już tutaj dalej normalnie, bez przeszkód.